Dzień dobry, witam. Dzisiaj idziemy na basen, idziemy z juniorem i będziemy sprawdzać, czy ja będę sprawdzał, czy coś takiego jak Apple Watch się nadaje do treningu pływackiego. Więc tak, trening, który chcę zrobić, się wyświetla właśnie na ekranie i zobaczymy, co z tego wykryje. Spoiler alert. Generalnie drille, czyli jakieś treningowe rzeczy, takie ćwiczenia zupełnie nie wykrywa. No ale zobaczymy, zobaczymy. Co? Tak więc kilka uwag na dzień dobry. Po pierwsze, jeśli sobie pływacie z tym czymś, to jeśli, nie wiem, pływacie, pływacie i nie wiecie, czy jesteście na 125 metrze, czy 175. Ja wiem, że generalnie liczenie do 8 czy 10 nie powinno nastręczać trudności, ale jak jest, to każdy wie. No więc tak, nie sprawdzicie tego sobie. Na Garminie normalnie, nie wiem, niezależnie od tego, jaki robicie nawrót, to możecie sobie gdzieś tam spojrzeć na niego przed odepchnięciem od ściany, tak, i jakby wiecie, w jakim miejscu jesteście. Tutaj nie, ponieważ ekran pod wodą tak za bardzo jakby nie działa, na pewno nie zadziała tak, że gdzieś tam obrócicie rękę i on się akurat włączy, ponieważ jest opóźnienie, a nawet jakby nie było opóźnienia, to on się i tak pod wodą jakoś raczej nie włącza. Więc tak, nie sprawdzicie tego. Cały trening jakby działa na takiej zasadzie, że odpalacie trening, tak, i nic z tym nie robicie, w sensie nie klikacie żadnych lapów ani nic takiego, zegarek sam rozpoznaje, co się dzieje, co powoduje jedną fajną rzecz, że nie trzeba nic klikać, natomiast mi się wydaje, że jak klikamy, to wiemy, w którym momencie klikamy i wiemy, co się dzieje, więc taką mamy pewność. Natomiast to, jakie wady to ma, to to, że nie mamy podsumowania jakby na bieżąco, nie wiem, przepłynęliśmy setkę i nie wiemy, czy zrobiliśmy to w tyle, czy w tyle. Nie mamy tej takiej szybkiej pętli feedbacku, nie mamy tej szybkiej informacji zwrotnej, dzięki czemu wiemy, czy dana rzecz, którą robiliśmy, była wykonana, dała jakby określony rezultat, tak? I wydaje mi się, że jednak to jest dosyć ważna rzecz. Druga kwestia, nie wiemy, czy ta kolejna setka była mocniejsza od poprzedniej, jeśli tak miała być, jeśli miała być progresja, czy nie. Więc jest kilka takich rzeczy, które faktycznie Jeśli mamy jakiś ustrukturyzowany trening, to po prostu robią problemy. Nie zlicza oczywiście drilli, tak, więc jak płynąłem z deseczką, to te długości nie były zliczone. Jeszcze jedna ciekawa <laughs> kwestia to to, że na początku niby się ustawia, że płyniemy na wniecce 25-metrowej, natomiast zegarek wyskakuje na przykład z takim pomiarem 997 metrów. Dlaczego? Nie mam bladego pojęcia, w ogóle nie wiem, o co chodzi. I później na przykład, czy 909, miałem coś takiego, że tam wyskoczyło, nie wiem, 1000, nie, przyczepię się do tych 900, na przykład 992 metry. I jak stałem przy murku, to nagle się zmieniło na 997, a później na 1000. I później już nie rosło, więc dobiło do tego 1000, ale teraz nie wiem, czy na przykład, zaraz sprawdzę oczywiście, czy ten czas był liczony do 1000, że ja niby jeszcze płynąłem, czy jak. Więc strasznie porąbane, prawdę powiedziawszy, te wyniki tam wychodziły, te liczby pojawiające się na ekranie. <clears throat> Szczególnie jeśli pływamy, nie wiem, 25 i nagle zamiast 1120, 1175 mamy 1168 i w ogóle wtedy nie wiadomo, czy dobiliśmy do 1150, czy do 1175, czy w ogóle co się dzieje, tak? Więc słabe, słabe, słabe na maksa. No mówię, jedyny plus jest taki, że jakby włączamy, zapominamy i mam nadzieję, że mamy dobrze podzielony trening na długości, jakby zobaczymy w ogóle, co tam <laughs> się dzieje. Więc pierwsze wrażenie negatywne, jeśli chodzi o taki, no mówię, ustrukturyzowany trening, jeśli pływamy jakieś konkretne jednostki, tak? Jako że nie mamy podsumowania okrążenia, no to też nie mamy podsumowania przerwy, więc jeśli mamy pływać, nie wiem, jakieś tam setki z przerwą 15 sekund, no to będzie ciężko, tak? Jeśli mamy, nie wiem, pływać setki start 2:30, no to jest o tyle łatwiej, że po prostu możemy sobie patrzeć na pływalni na zegar, tak, i z zegara jakby rozpoznawać, że tam, nie wiem, znamy swoje tempo, pływamy, nie wiem, 2:15 czy 1:50 na setkę, kończymy setkę, patrzymy i okej, dobra, ta czerwona kreska, ta czerwona wskazówka na zegarze jest tutaj, czyli okej, minie 30 sekund, to wtedy pewnie startuję. Oczywiście na zegarku jest jakby wszystko łatwiej, nie trzeba myśleć o pewnych rzeczach, można się skupić na tej technice, na tym, co robimy w wodzie, a nie, że jeszcze kombinować tutaj z czasem. Chociaż oczywiście znajdują się osoby, które uważają, że na basenie, na pływalni powinniśmy bardzo dużo myśleć o wszystkim, co nas otacza i taka pełna koncentracja i świadomość tego, co się dzieje, co robimy, jak robimy, ile, czego i tak dalej, jakby bardziej pomaga niż przeszkadza, ponieważ te wszystkie urządzenia rzekomo nas odmóżdżają I myślę, że każdy gdzieś tam może trochę znaleźć prawdę w tym. To, co jeszcze ciekawego, to co się pojawiło, to to, że tętno, tutaj była któraś tam aktualizacja Watch OS-a wyszła i <laughs> okazuje się, że Watch próbuje, nie wiem z jaką skutecznością, o tym za chwilę, próbuje tętno nam sprawdzać. Czasami ta ikonka tętna była taka wyszarzona i w ogóle cyfry jakby były wyszarzone, to znaczy, że jakby zgubił się z tym tętnem, ale później pojawiała się wartość już normalna, jakby takim białym fontem napisana z czerwonym serduchem. To jakby oznaczało, takie są moje domysły, ale jakby myślę, że są prawidłowe, oznaczało, że to tętno jakby pomiar trwa, jest dobry, skuteczny i że właśnie tak bije nasze serce. Robiłem parę przyspieszeń i faktycznie wtedy to tętno rosło. Wydawało mi się, że jak urosło, to było za wysokie, bo tam do 150 paru doszło przy jakiejś tam trochę mocniejszej 50. Czasami po luźnych 50-100 metrach było w okolicach 100, gdzie no przyznam się, ostatni raz w wodzie byłem tak, żeby wykonać jakiś trening, to tak ze 3 tygodnie temu, więc jakby jak zobaczymy zaraz czasy, to proszę się nie śmiać i w ogóle proszę nie patrzeć, w ogóle proszę już wyłączyć to. Więc tak, tętno. Niestety jakby nie mam Garmina swojego, a nawet jakbym miał, to nie mam do niego tej niebieskiej czy jakiejkolwiek opaski na klatkę, żeby móc porównać te wyniki, więc to będzie taki test jakby pierwszy, powiedzmy może bez konkretnego porównania wartości póki co. Na to przyjdzie czas i wtedy faktycznie może będę miał opaskę na klatkę i porównamy konkretne, czy to tętno w ogóle jest w jakikolwiek sposób można na nim polegać, tak? Jeśli chodzi o mierzenie z nadgarstka. Ale to jak będę miał swojego Garmina, kupię swojego Apple Watcha kiedyś, to wtedy może się za to zabiorę. Póki co chcę sprawdzić tylko, czy Apple Watch się nadaje do pływania, a później w kolejnych filmach też na rower czy do biegania. Póki co nie za bardzo. Natomiast dwie sprawy. Po pierwsze, jeśli po prostu sobie pływamy, nawet jeśli mamy jakiś ustrukturyzowany trening, ale jakby nie mamy mega ciśnienia na niego, to można realizować te treningi, później zrzucić to na komputer, zaraz pokażę jak i jakby spoko, tak? Można sobie bawić, a przy okazji mamy Apple Watcha, który może nam służyć do wielu innych rzeczy. Po drugie, chciałem jeszcze powiedzieć, że ten oto zegareczek to jest Apple Watch drugiej generacji, więc nie najnowszy sprzęt, jakby na wideo było widać trochę <laughs> takiego zamulenia i prawdę powiedziawszy nie wiedziałem, czy to zamulenie jest spowodowane tym, że cały zegarek jest mokry, bo wtedy też jakby wyświetlacz jest mniej responsywny, jakby kolejna wada, czy tym, że po prostu <laughs> zegarek zamulił. Inaczej by było pewnie z Apple Watchem 3, jeszcze inaczej z Apple Watchem 4, który w chwili nagrywania tego wideo jest zegarkiem najnowszym. Wyszedł bodajże jakoś tam pół roku temu, czy plus minus, tak? Plus minus pół roku temu, chyba nawet trochę więcej, ale jakby mniej więcej. Więc to jest Apple Watch 2. Tym bardziej się zdziwiłem, że tętno jest mierzone, ale tak, weźmy na poprawkę, że to nie jest najnowszy sprzęt i że ma trochę jest porysowany. Więc tak, dobra, pogadałem o takich pierwszych, dość długich, ale myślę, że ważnych spostrzeżeniach odnośnie tego, że jeśli ktoś szuka naprawdę dobrego, profesjonalnego narzędzia, gdzie za każdym razem będzie mógł sprawdzić, ile już przepłynął, szybki rzut oka, jak wyszł ostatni interwał, szybka zmiana na tak do góry w Garminach, start, żeby wykonać ćwiczenia, drill, tam pływanie z deseczką czy coś takiego, no to zdecydowanie to nie jest to. Natomiast pomijając wszystkie zalety Apple Watcha jako smart zegarka, jeśli ktoś po prostu chce sobie popływać, czy nawet zrobić jakiś trening, biorąc pod uwagę, że nie będzie miał pływania na przykład z deseczką wliczonego w długość treningu, to jak najbardziej można robić te treningi, o ile zostanie to dobrze zrzucone, więc działamy dalej. Dobrze, więc ja tutaj jakieś żółte okulary noszę, teraz mam czarno-biały telefon, przepraszam za te wszystkie tutaj niedogodności, ale to takie różne moje sposoby na hakowanie siebie. Więc tak, żeby zrzucić aktywność z zegarka na różne platformy, używam takiej aplikacji jak RunGap. Oczywiście normalnie wszystko powinno być w kolorze, tylko teraz jest czarno-białe. Działa to w ten sposób, że teraz jest connecting do Garmina, sprawdza, czy są jakieś nowe aktywności, nie powinno być żadnych nowych w Garminie, wtedy sprawdza aplikację Health w telefonie, która się jakoś tam komunikuje z zegarkiem i powinno znaleźć, że coś tam nowego się w zegarku pojawiło. No i jest jeden nowy activity i mogę albo later, albo share od razu zrobić, więc robię od razu share. W aplikacji RunGap miałem skonfigurowane, żeby wszystkie aktywności z ostatniego jednego dnia, więc codziennie lub co 2 dni powinienem ją odpalać, zostały synchronizowane z wybraną platformą. Dobra, więc przejdźmy teraz do Garmin Connect, więc łączymy się z moim komputerem. No więc tak, mamy tutaj normalnie swimming dodany, mamy tempo, które chyba wynika z mojego faktycznie pływania, czyli 2 minuty na 100 metrów, a nie, że tak jak było na zegarku, że tam jakieś 4 minuty na 100 metrów, czyli przerwy na pewno zostały wycięte. Jest czas, jest dystans, który został zmierzony poprawnie, oczywiście bez tych 100 metrów, które były tutaj na ćwiczenia. Tutaj nie wiem, zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
Jest tętno średnie 110, maksymalne 151, jak mówiłem, jest average moving pace jest minuta 34, co jest błędne. Best pace minuta 13, też wydaje mi się, że błędne. Jest 14 strokes na minutę, 30 strokes na minutę max, 14 na długość, nawet SWOLF jest podany. No proszę, więc teoretycznie tutaj wszystko jest. Mamy podane tętno, tak, czyli faktycznie jak pływałem, to ono rosło, jak odpoczywałem, to malało, więc no tutaj jakoś strasznie mocno było, mimo że to płynąłem już na lajcie, więc to na pewno jest błędne, bo wątpię, że tutaj miał, tutaj pokazuje 147, więc wątpię, żeby to było prawdziwe. No dobra, no to najważniejsze, patrzymy na splitsy, czyli tak, po pierwsze jest wszędzie freestyle, czyli mamy bardzo słabą sytuację, ponieważ wszędzie są naliczone 25 metrów, nie ma podziału na setki, czyli tu pływałem na przykład pierwszą setkę, robiłem przerwę i tu pływałem kolejną setkę, robiłem przerwę, to była, nie, przepraszam, najpierw płynąłem 200 metrów rozgrzewki, później robiłem ćwiczenia i robiłem 100, 200, 300, 400 i 500 i tu była dopiero kolejna 50. Także ojejku, bardzo słabo to jest pokazane. To są wszelkie informacje. Oczywiście Garmin się źle rozjechał, ale to nic. Więc tak, zdecydowanie jest źle pokazane, nie ma sumarycznego 200 metrów, każda 25 jest osobno, więc trzeba zapisać sobie tutaj w ogóle w tym temacie, co było w ogóle pływane, czy w notatkach. Więc tak, no jest podany average pace, więc w jakiś tam sposób są liczone, no ale pierwsze 44 sekundy, później 25 to są na pewno złe wartości, znaczy na pewno to 44 jest złą wartością. Jakieś machanie rąk złapało, więc tak, to jest źle, tu są porozdzielane, jest to wszystko. No jest tętno, tak, ale jakby tętno można też w Garminie. No i tutaj faktycznie płynąłem 50 na pleckach, później tam coś jeszcze, a te 25, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Płynąłem 8 25, tak, więc dobrze zmierzył i później 75 kraulem i 25 glajfem do mety. Więc tak, styl rozpoznał dobrze.
To te 44 sekundy są złe, ale to może na początku po prostu tak głupio zmierzył. Tak poza tym tutaj znowu 49 sekund. To jest początek setki kolejnej, więc znowu stwierdził, że zacząłem płynąć dużo szybciej niż faktycznie zacząłem, więc błąd. Tutaj z kolei tego błędu nie ma, tu też nie ma, tu też nie ma, a tutaj już pływałem jakieś tam 50, 25, nie chce mi się patrzeć, sprawdzać tego dokładnie. Natomiast no widać, że jakby do analizy to się nie nadaje, bo nie będziemy sobie sprawdzać teraz ta setka jakim tempem była, pomijając, że tu jest błąd w ogóle pomiaru, ta setka jakim tempem była pływana, nie będziemy tego sumować i dzielić i to, znaczy nie, no może dzielić nie, ale sumować i patrzeć, jaki tu czas wyszedł, a tutaj sumować temp i dzielić wtedy przez 4, żeby sprawdzić średnie tempo. No nie nadaje się to do trenowania takiego, żeby mieć feedback. Znaczy szybką, no w ogóle jakąkolwiek informację zwrotną. No więc smuteczek. Prawdę powiedziawszy, myślałem, że to jednak lepiej będzie pokazane później na platformie, ale okazuje się, że tak jak nie mamy tej pętli zwrotnej informacji podczas pływania, tak nie będziemy tego mieli w Garmin Connect. Mamy jakieś tam długości, mamy czym pływaliśmy, mamy niby czasy tych odcinków, aczkolwiek bywają błędy pomiaru, szczególnie na początku odcinka. Nie mamy przerw, tak? Ponieważ normalnie w Garmin Connect mamy, że na przykład przepłynęliśmy 100 metrów, tyle było przerwy i jakby to wszystko sobie można w łatwy sposób zwizualizować, zobaczyć i sprawdzić, czy było ok. Jakby informacja dla trenera, jeśli jakiś trener nam kieruje naszym treningiem, no to on też tego nie wyłowi, chyba że będzie na miejscu, tak, ale ta sytuacja jest rzadka. Więc trener też nie wyłowi tego, co nam poszło. Będzie jakby zdawał się tylko i wyłącznie na podstawie naszych odczuć i naszych czasów, ale kto też chce pamiętać o czasie, te wszystkie informacje mają być zapisane w zegarku, podane na tacy w łatwy sposób do analizy. Tego na pewno da się to zanalizować, ale potrzeba na to dużo czasu, którego nie ma. Jest to sposób zupełnie nieefektywny, więc jakby umówmy się, że jeśli sposób jest nieefektywny, to mówimy, że się nie da, tak? Więc tak, jeśli chodzi o test na pływanie, to Apple Watch, można z nim pływać, będziemy mieli coś tam pomierzone i będziemy to mogli wrzucić do Garmin Connect, jak i wielu innych platform poprzez aplikację RunGap, czy tam iHealthFit, czy jakaś jest jeszcze inna, ale jakby nie ma innych, bo inna nie działa z Garmin Connect, tylko RunGap z moich testów działał, znaczy mógł wysyłać informacje akurat do Garmin Connect, a zależało mi na tym, żeby nie wysyłać tego do Stravy i później gdzieś dalej, tylko żeby w pierwszej kolejności to szło do Garmin Connect. Tak więc pod takim względem, czy można pływać? Można pływać, będziemy mieli trochę rzeczy pomierzonych, natomiast czy nadaje się to do prowadzenia ustrukturyzowanego treningu, nie mówię nawet o jakichś tam ambitnych rzeczach, to Każdy sobie na to <laughs> pytanie powinien sam odpowiedzieć, ale moim zdaniem nie. Nie pod względem prowadzenia samego treningu w trakcie treningu, czyli nie mamy tej informacji zwrotnej, czy to, co zrobiliśmy, było ok, czy nie ok, czy było szybciej, czy nie było szybciej. Nie mamy informacji co do tego, czy jaka była przerwa, czy była, czy w ogóle ile trwała. A po drugie, dane, które trafiają później do Garmin Connect są nieprzydatne, ale są. Tak myślę, że to bym najlepiej podsumował. Więc tak, no teraz pytanie, co kto oczekuje z tych danych, które później ma w systemie. Jeśli to mu wystarcza, spoko, może używać Apple Watcha i korzystać, bo cały czas mówię, jakby treningowo to będzie słabszy produkt niż Garmin w tych filmach porównawczych, natomiast mają te zegarki, te smartwatche, szczególnie jakby mojemu podejściu do technologii bliski jest Apple Watch, będzie miał inne zalety, przy których Garmin w ogóle nie stał, tak? Natomiast tutaj porównujemy Apple Watcha, czy nadaje się jako zegarek dla triatlonisty, więc do pływania się nadaje, ale wiele z tym nie zrobimy dalej. Myślę, że parę rzeczy tutaj zostało wytłumaczonych, ja trochę rzeczy się też nauczyłem i cóż, i na chwilę obecną to dziś tyle. Następny film będzie albo na rowerze, albo na bieganiu i zobaczymy, czy tutaj jakby się ten Apple Watch będzie nadawał do jakiegoś konkretnego treningu. Mniej lub bardziej konkretnego, powiedzmy, że ja teraz też tak trenuję trochę bardziej na luzie, ale wciąż jakby wiem, czego potrzeba, żeby poszczególne zadania, poszczególne typy jednostek móc realizować. W przypadku pływania Apple Watch oblał egzamin, ale do rekreacyjnego pływania czy do takiego treningu na luzie może się nadać. To tyle, dzięki, narka.